Ile trwa osuszanie mieszkania po zalaniu? To najczęstsze pytanie, które słyszymy od Was, zanim do Was przyjedziemy, ale również tuż po tym, jak rozstawimy Wam sprzęt. W tym odcinku powiem Ci, ile trwa średnie osuszanie w firmie DeepDry, ile trwają nasze najkrótsze realizacje, ile trwała nasza najdłuższa realizacja. A na sam koniec odcinka powiem Ci, czego życzyłby sobie ubezpieczyciel, ile chciałby, żebyśmy suszyli Twoją nieruchomość. Zostań do końca.
Jesteś na kanale DeepDry Osuszanie budynków.
Nie ma jednej średniej odpowiedzi na to pytanie. Jest ona niemożliwa do udzielenia, bo nie wiem, ile wody się wylało, na jak dużą powierzchnię, ile pomieszczeń zostało zalanych, ile różnego rodzaju przegród budowlanych, stropów, sufitów, podłóg, posadzek, warstw izolacyjnych zostało zalanych, więc najpierw to wszystko trzeba ustalić. Oczywiście możemy Ci powiedzieć mniej więcej, ile będzie trwało osuszanie na podstawie pomiarów, które zrobimy, jak już przyjedziemy do Ciebie, ale nie zrobimy tego szybciej. To pomiary pokażą nam, gdzie jest woda, ile jej jest i jak przebiega proces suszenia, bo jedno to to, co zaczynamy, a drugie to to, co kończymy. Nas interesuje doprowadzenie Twojej nieruchomości do stanu sprzed szkody, a nie posuszenie jej trochę. Bardzo często słyszę, że osuszanie powinno trwać 7 dni, 14, 21, miesiąc, ileś godzin. Zawsze mnie zastanawia tak precyzyjne określanie czasu suszenia. Bo skąd ktoś wie, że to jest dokładnie 7 dni, a nie 6,5 albo 5,5 albo 9? My nasze decyzje o włączaniu sprzętu podejmujemy na podstawie wyników pomiarów, które robimy w Twojej nieruchomości. Jeżeli uznamy, że gdzieś jest mokro i chcemy zabrać wilgoć z tej przegrody budowlanej, to włączamy wtedy sprzęt. Przy wizycie kontrolnej robimy powtórne pomiary dokładnie w tych samych miejscach. Porównujemy wyniki ze sobą i widzimy, czy tej wilgoci ubywa i w jakim stopniu. Czy udało nam się uzyskać zamierzony efekt, czy musimy suszyć dalej. To jest dla nas podstawą do podejmowania decyzji, czy suszymy kolejne kilka dni, czy nie, a nie jakiś arbitralny czas. W odcinku o pomiarach mówiłem Wam, jak dokładnie mierzymy. Zachęcam Was gorąco do obejrzenia tego odcinka, tutaj zobaczycie link. Najczęściej używamy higrometrów i mierników dielektrycznych do pomiarów w Waszych nieruchomościach. Mamy tego sprzętu bardzo dużo i zawsze jesteśmy przygotowani, żeby zmierzyć każdą możliwą przegrodę.
Bardzo ważnym czynnikiem jest pogoda i pora roku, czyli to, jaką temperaturę mamy na zewnątrz. Bardzo często słyszymy od Was, że Wam coś może samo wyschnie, bo jest lato. Tutaj macie link do odcinka, gdzie przeprowadziliśmy eksperyment, w którym udowadniamy, że samo niestety nie wysycha. Oczywiście latem warunki sprzyjają osuszaniu, nie musimy wtedy podnosić temperatury, ale jesteśmy wyposażeni w sprzęt, który umożliwi nam osuszanie dowolnej nieruchomości również zimą. Jeżeli sąsiad się rozpędził i zalał ci całe mieszkanie i mokre masz wszystkie sufity, wszystkie ściany, te 2 tygodnie mogą nam nie wystarczyć. Możemy to suszyć nawet miesiąc. Dla nas najważniejszy nie jest czas, który płynie, tylko wartości pomiarowe, których dokonujemy. To one determinują o podjęciu decyzji o dalszym suszeniu lub przerwaniu suszenia. W nowoczesnym budownictwie musimy użyć innej metody niż kubaturowa. Musimy zrobić ci odwierty. Opisywaliśmy bardzo dokładnie w odcinku o osuszaniu podposadzkowym tą metodę. Jej skuteczność będzie zależała oczywiście od ilości odwiertów, ale również od tego, jak dużo wody się tam wlało. Średni czas takiego suszenia zamknie się w 3-4 tygodniach, ale oczywiście może trwać dłużej. Jeżeli mieszkasz w kamienicy i mury twojego budynku mają metr, a woda lała się tygodniami, to będziemy suszyć to pewnie kilka miesięcy. Nie przyspieszymy tego procesu. Nie tak dawno byłem na szkoleniu w Stanach Zjednoczonych. Pojechałem do światowej stolicy zalań na Florydę. Nie ma większego zagęszczenia firm osuszających na metr kwadratowy niż właśnie tam. Tam prawie każdy budynek przynajmniej raz w życiu był osuszany. Różnica, jaka jest w technologii pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Polską, jest przede wszystkim różnica w budowie budynków, nie w osuszaniu. Osuszanie jest takie same, ale tam mamy budynki z drewna, suche ściany i tam się suszy bardzo szybko. Kilka dni wystarcza na to, żeby doprowadzić budynek do wartości sprzed zalania. W Polsce mamy inne budownictwo. Wielką płytę, stare kamienice, nowoczesne budynki, ale one wszystkie charakteryzują się dużą ilością betonu, gliny, warstw izolacyjnych. To wszystko powoduje, że bardzo łatwo zatrzymują wodę na długo. Oczywiście na czas osuszania ma również wpływ bardzo dużo pogoda. Jeżeli cały czas będzie padać i wilgotność na zewnątrz będzie bardzo wysoka, a ty będziesz otwierał okna w suszonych pomieszczeniach, nie ułatwi to całego procesu, więc fajnie byłoby, żeby w trakcie procesu suszenia utrzymać szczelność pomieszczeń.
Często pytacie mnie, czy osuszacz pracuje 24 godziny na dobę i odpowiedź brzmi nie. Osuszacz pracuje wtedy, kiedy parametry powietrza są wystarczające do tego, żeby mógł pracować. Jeżeli zrobił swoją robotę, a materiały nie zdążyły jeszcze oddać wody, osuszacz się wyłącza. Nowoczesne algorytmy suszenia wręcz wyłączają osuszacze co jakiś czas, tylko po to, żeby przyspieszyć wychodzenie wilgoci z głębszych warstw materiałów budowlanych. Nowoczesna technologia oczywiście dotknęła również osuszania. Dzisiaj mamy narzędzia, które umożliwiają nam zdalny monitoring szkody. Możemy robić pomiary bez jeżdżenia do Was. Możemy również zdalnie ustawiać sprzęt, osuszacze albo wręcz kierować całym procesem osuszania podposadzkowego. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek o zdalnym monitoringu, dajcie znać w komentarzach, przygotujemy go dla Was. Jeżeli poprosimy Cię, żebyś wyłączył osuszacz, to mamy w tym jakiś cel, chociażby chcemy zrobić pomiary za kilka godzin. Ale nie wyłączaj tego osuszacza, jeżeli zapominasz potem go włączyć. On musi pracować, żeby zabrać wilgoć z Twojej nieruchomości. Jeżeli tylko będzie stał, niestety nie będzie działał. Nasza najkrótsza realizacja to 4,5 dnia. Skąd wiem, że tak dokładnie? Bo robiłem eksperyment na ścianie, którą mi zalało w moim mieszkaniu. A dokładnie 4,5 dnia. Nasza najdłuższa realizacja, nie mogę powiedzieć, ile trwa, bo wciąż trwa, już 8 miesięcy suszymy budynek po powodzi, który został całkowicie zalany. Większość realizacji udaje nam się zamknąć w okolicach 2 tygodni i to jest średni czas osuszania w firmie DeepDry. Dostałeś decyzję, w której twój ubezpieczyciel powinien szczegółowo wypisać, na co przeznacza przyznane ci środki. Jeżeli przeczytasz wszystkie pozycje, najprawdopodobniej nie zobaczysz tam osuszania. Czyli twój ubezpieczyciel chciałby, żeby dokładnie tyle trwało osuszanie. W ogóle go nie było. Czasami zdarza się, że w kosztorysie ubezpieczyciel uwzględnił osuszanie. To zawsze mnie rozbawia. Najczęściej to są 2-3 godziny wynajęcia osuszacza. W DeepDry osuszamy bezgotówkowo. Co to znaczy? To znaczy, że to my rozliczamy się z twoim ubezpieczycielem i nie musisz sobie zawracać głowy całym procesem. Jeżeli twoja nieruchomość uległa zalaniu, skontaktuj się z nami, zadzwoń do nas lub wejdź na formularz w naszej stronie internetowej. Link masz w opisie na dole. Fajnie, że zostałeś do końca. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, w każdy piątek o 12 więcej treści na naszym kanale. Zasubskrybuj go, włącz powiadomienia, daj łapkę w górę. Dzięki.
Jesteś na kanale DeepDry osuszanie budynków.